Kto się wita?
Yo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, jest ze mną
Lajter, siemanko!
Jest Purpose Yellow.
i jest ze mną Mar... Marcin. Marcin chciałem powiedzieć, Marcin.
Marcin. Dobra, słuchajcie, ogarnęliśmy parę rzeczy. Przede wszystkim widzimy się na mapce. Dziękujemy serdecznie wam za podpowiedzi, że musieliśmy się dodać jeszcze do grupy już bezpośrednio w Unturned.
Tak. No.
I ogarnęliśmy to, że ja na przykład pod trójeczką w tym momencie mam granat, bo wiemy, że jak prawym przyciskiem się kliknie, to yy, potem można wybrać sobie kolejnego hotkeya.
I, i jeszcze coś ogarnęliśmy. Mamy Chryslera Grand Voyagera, właśnie nim jedziemy.
A a propos kraj Zisa, to no dzisiaj niestety nie mógł z nami nagrać, bo po prostu gdzieś tam chłopak, prawda, no nie był w stanie. A my <laughs> my mamy nocną eskapadę, dlatego mamy, macie zielony ekran, bo, bo mam na sobie noktowizor, zresztą kraj, twój, Dzingis też.
Może, może coś robi? Hmm.
I kolejna rzecz. Chciałbym nadmienić jedną rzecz, bo ostatnio trochę się zirytowałem w komentarzach, bo zacząłem w ogóle odpisywać. Praktycznie staram się, żeby pod każdym filmem odpisać na te przynajmniej powiedzmy trzy cztery komentarze. I jedna sprawa. Ja będę odpisywał tylko na te pozytywne, ale generalnie chciałbym zwrócić na jedną rzecz uwagę. Poczytajcie coś o tej grze, bo nic nie ogarniacie. Nie. Nie.
Po co? Po co?
My się dobrze bawimy i tego się będziemy trzymać. Nie. Nie będziemy ogarniać.
No to, to samo było pod, w komentarzach pod Arkiem.
Tak.
Wgrajcie sobie tą nową wersję tego Arka, to zobaczycie, że nic nie wiecie i nic nie umiecie w tej grze. I dobrze mi z tym, ha, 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 ha.
Dokładnie. Mi też jest fantastycznie. A jeżeli komuś się nie podoba, jak gramy, serdecznie dziękujemy ci za oglądanie. Żegnamy. Naprawdę. Ja nie wiem, ty nie robisz nam łaski, że oglądasz, ty, który marudzisz, że ci się coś nie podoba, no. Ludzie święci.
Wow.
Dobra, e, co robimy? A mieliśmy jechać na lotnisko.
Szukamy auta.
Aha, szukamy innego.
Bo się paliwo nam skończyło.
Dobra.
Prawda.
To co, mogę do nich strzelać, czy nie?
Mam, mam auto.
Auto jest, no nie trzeba strzelać, będziemy po cichu.
Dobra, mamy auto.
Jak asasiny.
Blue van. Blue van.
Bluwa... Czekajcie na mnie, ha...
No chodź.
No, aha.
Le, jedź, jedź, no wsiadaj, dzięki!
Dobra, dobra, nie mogę!
No F!
To był, chciałem.
Dzięki.
Dobra, już. Czego krzyczycie?
No bo to tak samo, to nie jest jakieś kurde super sterowanie tym autem w tej grze, że on...
No, jestem. No to naucz się jeździć, idź na kurs.
Że kliknę S, to od razu mi hamuje. Tak nie idzie.
Poczytaj sobie trochę.
Poczytaj sobie trochę o tej grze, bo nic nie wiesz.
Nie.
<laughs>
Właśnie.
Trudno.
Zacząłeś grać i co, nie wiesz jak grać?
Wiem, że nic nie wiem.
Właśnie.
No, jak to tak można? Mogę ci za to kostę sprzedać z tyłu, chcesz?
Oddawaj mój noktowizor.
Nie.
Ty jesteś fajny.
Nie, bo nie jest fajny. Taki fioletowy był. Taki fajny.
A ja sobie przygotowałem granacika pod trójeczką.
Nie. No, rzuć go do samochodu.
Yy, dobra. <laughs>
<laughs>
Myślę, że to wspaniały pomysł. Ty to jednak masz pomysły, Dzingis.
Dobry, nie? No, każdemu się zdarzy zabłysnąć, nawet mi.
<laughs> Koniec paliwa?
<clears throat>
Nie, nie, patrzę mapę.
No to już, no przed nami jest lotnisko.
Wiem o tym.
No, szalony! Ja wyskakuję.
Aha, właśnie.
Ściągajcie. A może, no nie wiem, po cichu będziesz próbował lajter, czy strzelać do nich? Nie, robimy rozpierduchę, co się będziemy...
Ja mam katanę.
No dobra, to na razie jeszcze po cichu ich załatwiaj. A temu główka lata.
Klej znalazłem, chce ktoś klej?
Nie ma, nie ma kryzysu. Uwaga!
Ale Crysis przecież w końcu nie spróbował kleju.
Po cichu. Właśnie, on nie próbował kleju. Kurde, ciężko to jest strasznie, naprawdę.
Dobra. Dobra.
Chcecie grabki? Ła.
Aha, i na razie, bo jakbyście zwiększyli poziom trudności, no, zresztą ja mówię, nie, na razie nie zwiększymy poziomu trudności, na razie cieszy nas możliwość pogrania tak jak jest. Ty tam stoi wielki samolot, ja chcę nim polatać.
Nie da się.
Jak to się nie da? Ponoć się wszystko da.
Nie da się. Znalazłem generator.
Widziałeś? Widziałeś tą głowę?
A i, i jeszcze jedno, nie, nie osadzimy się na razie.
Widziałeś?
O, czekajcie, piła. Piła jest potrzebna do tego, żeby y, zrobić patyki. To gdzieś też przeczytałem w komentarzach.
Nawet siekierą możesz.
Do,
Tak, siekierą patyki można zrobić?
a do szamo, samolotu, mo, samolotu można wleźć?
No, ściąć drzewo, no.
Nie.
Ma ktoś miejsce na generator?
Ja.
To możesz tutaj podnieść.
Cześć, jestem. Cześć, synku.
Pick up construction helmet.
Cześć, tato.
Właśnie, po, ponoć y, w połączenie...
Podniosłem już.
O, wiecie co? Ponoć można połączyć construction helmet z, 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 z latarką.
Mhm. Mhm. A i taką masz świecącą na, na łbie?
Tak.
Na łe, łebie?
Na łebie?
Mhm. Tylko że nie mogę tego znaleźć tutaj na razie.
Fajne. Biorę taśmę.
To weź też.
A, i taśmę trzeba mieć jeszcze, właśnie.
Mam, mam taśmę, widzisz?
Ale trzeba mieć...
Ma, mam taśmę, udało się Dzingisowi.
Ale mogę was zahamować, mam crafting.
Nie.
Co trzeba mieć?
Crafting, jak w Minecrafcie, żeby skraftować.
Tu masz, lajterku, krzesło.
Wiecie.
I, o, lo, lornetki też nie mam, więc biorę.
No ja mam.
Zostały mi dwa pociski, ale spoko.
A radio chcesz tu?
Nie, nie słucham.
Wiecie co, jednak ten construction helmet chyba, chyba się nie da połączyć, przynajmniej tak.
Nie słuchasz muzyki?
O, sledgehammer.
To nóż, to nie.
O, widzicie? Widzimy się już z odległości dużej.
No, no i nie, żeby nie było, że nic nie robimy.
Byliście na wieży? Byliście na wieży?
Ja jeszcze nigdzie nie byłem, na razie łażę sobie w tej W F T.
O, tam masz w ogóle ten... Yy, sa samochodzik strażacki.
Nie, nic nie na razie nie spotkałem.
Masz, ale obok siebie tam, tam chyba nie zauważyłeś, że jest obok hangaru.
A ten samochodzik policyjny?
O?
Nie ma tu nigdzie.
Ijo, ijo.
Jest, po drodze. Znaczy, na,
No, no nie ma!
Ijo, ijo.
na początku.
A, tutaj.
Mm, jaki wrak. Co tam było?
O, tu jest. On ma ile?
Byłeś na wieży?
Ma dwa, jedenaście, więc nie za bardzo się.
Tam, tam ten trzynaście policyjny.
Na wieży byłem, nic nie ma.
Ale w policyjnych powinny być silniki oszczędne, tak jak u nas w Polsce.
Hmm.
No.
Pick up y, metal. O, kurde, no wywaliło mi grę.
Naprawdę?
No, no. Ale jazda.
A tu jest samochód policyjny, on przy, przypuszczalnie jest bardzo szybki.
Dobra, on jest.
Bo o tym, o tym mówiliśmy.
No wiem, wiem, wiecie co, ale no tak ciężko.
Nie słuchasz nas, nie słuchasz nas.
Ciężko was słuchać, jak wiecie, jak jesteście w innym miejscu i nie wiem, o czym mówicie. <laughs> Dzingis, wszystko z tobą w porządku?
<laughs> Nie.
O, a tu jest strzelba w ogóle. Czemu nie podnieśliście strzelby?
Bo nie wiedziałem, że tam jest strzelba w ogóle.
Sport shot, nie, to jest, no, no to jakaś tam...
A, to moja, to wywaliłem. To jest słabe.
Cześć, lajter, jestem już z powrotem. Lajterku, cześć, syneczku.
Weź.
Chodźcie, przytulę dziewięcioma milimetrami.
Mhm.
Znaczy lufą, chodź. O, razem chodź.
Pan...
O taką, o, fajny to.
Panem dziewięć milimetrów.
Cześć. Skąd masz taki fajny ten z boku?
Zobacz, jaki jest ja mam tłumik, laser i ten.
No widzę, skąd masz to wszystko?
No, znalazłem.
Aha, bo szybciej biegasz od nas. A ja mam bandaże.
No wiecie co, nic ciekawego na tym lotnisku nie ma.
Właśnie, trzeba No na tym nie.
No bo my jesteśmy w tym.
Krasnoludki, hopsasa, hopsasa, mamy takie małe
Czekajcie, z, y, samochód, y, ten, ile tam ma ta tata y, policyjny? Ile ma? Y, no wiecie,
Ile masz ta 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 ta?
czternaście.
czternaście to tu jest dwadzieścia sześć, chodźcie.
No to jedziemy do tego, co ma dwadzieścia sześć.
A metal scrapy do czego są potrzebne?
Czyli nie wchódź jeszcze Purpose, bo jak wejdzie do tego samochodu, to się będzie już kończyło paliwo.
Później do, do kraftowania.
Dobra, idę do was, biegnę, bo ja tu wszystko pozbierałem, to co byście zapomnieli.
A myśmy nic nie zapomnieli, Dzingis.
No, met, a metal scrapy to ciekawe kto będzie nosił.
No, no ty, bo ty chcesz.
Ale po co nam te metal scrapy na tę chwilę?
No ja już mam i wziąłem i co? Kto mi zabroni?
No nikt.
No właśnie.
Dobra, na razie wykorzystam jeszcze ostatni pocisk w tej y,
No to czy...
Schowam do, schowam do tego, do yy, bagażnika do samochodu.
spluwie. Tu mamy dwadzieścia jeden benzyny.
Szkoda, że nie mamy karnistra, bo byśmy mogli pościągać z innych, nie?
Chyba się nie da samochodu.
Samochodów nie da się. Da się z...
Aha.
Jak to się nazywa?
To dziwne.
Ze stacji benzynowej.
Ze stacji benzynowej.
Ale fajny masz tłumik, pokaż mi, pokaż mi tą swoją spluwę.
Pałka tonfa.
Fajnie, no.
Dobra, Dzingis.
Fajnie to wygląda. No jestem już, dlaczego krzyczysz? Ciągle tylko Dzingis i Dzingis i Dzingis. Co to, hasło do boju?
Do, do...
Mhm. O, zaczyna wstawać <coughs> dzień powolutku. Panowie galowie.
No i bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie.
Mini chipsy.
A ja sobie łyknę kawusie.
O, wiem, gdzie pojedziemy.
Gdzie pojedziemy? Może na tą Cortin Isle?
Na, na wycieczkę. Na...
Ja chcę do tego, jak się nazywał ten y, park, gdzie był y, Miś Yogi? Y, no Boże, no, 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 szybko, no, no, no.
Nie pamiętam.
No nie oglądaliście takich bajek.
Oglądałem się jego, ale nie pamiętam.
I on w tym był parku, jak ten, bo, bo...
Ale ja mogę coś zaproponować. Tutaj mamy obok jakąś wysepkę, a na wysepkach są
No.
Mhm.
najlepsze rzeczy.
Tam są... Tam jest mm, łódka, z tego co pamiętam.
No to, to, no to jedziemy tam.
Sorry, nie łódka, samolot.
To skręcaj w lewo.
Kręcę.
W lewo!
On drogą chciał pojechać. Patrz jaki uczciwy obywatel.
A, normalnie. Tak, UNTURNED. O, wow, o, no to, to było bardzo,
Hmm, prawie przerżnął cię.
<laughs>
bardzo to było drogą, no.
O, znalazłem kłada.
To fajnie.
No i zobaczcie, uderzył, wyskoczył i od razu idzie.
Siu.
Mhm, a świetnie. Tak, tak, tak.
Biegnę cię, ktoś się łapie.
Mam kłada.
Latarka osiemdziesiąta trzecia już mi nie jest potrzebna. A ja mam. A ja mam, a ja mam y, telefon. Możecie mi przez chwilę popilnować, bo to jest ważny telefon Z W?
Okej. Ściągnąłem sobie celownik z tamtego, żeby sobie założyć na mojego A K czterdzieści siedem.
Gdzie znalazłeś A K czterdzieści siedem?
Już dawno znalazłem.
Da, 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 dawno?
No, chyba dwa odcinki temu.
Cylinder. Cylinder. Ogólnie moim zdaniem lepiej wygląda broń, tak szczerze. O, campfire znalazłem. Yy, yy, lepiej wygląda broń bez tych, tych wszystkich yy, dodatków. Tak nie wiem.
A tutaj dubeltówka.
Dubeltówkę. Ja nie, znaczy mam amunicję do tego, ale nie wiem, czy mam miejsce, żeby to wziąć.
Tutaj coś leży.
Chy, chy, chyba może mi, mogę mieć
E.
Jestem... A co to jest Black Duff Duffel Bag?
amunicję.
No i jakaś torba.
Mhm, tak. Jakaś toreba.
Missing space.
No, zabrakło ci miejsca.
Nie mogę jej podnieść. No to tak, to ja wiem o tym, tylko że myślałem, że coś tam może się da.
Dobra, to co, płyniemy?
Mhm. Można nakładem.
Czekajcie chwilę.
No to ja, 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 ja jadę kładem.
Ja też chcę, czekaj na mnie.
A możecie chwilę?
Czekaj, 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 z kładem pojechać do wody, dawaj. A do tyłu muszę patrzeć tak dziwnie, tak.
Nie przejadę ten.
Gdzie wy że jesteście?
No, ty nie przyjedziesz, dawaj.
Nie, za, za ciasno tam jest, nie da rady.
Purpos, ty nie dasz rady.
Piu.
Gdzie wy jesteście?
Ja w wodzie płynę.
No idziemy na wysepkę, Dżingisie.
No czekaj, jestem za tobą. Dawaj, popchnę cię. No, no, no.
Nie da się. Za ciasno jest dla niego tutaj.
No, chyba trochę masz rację.
Ja mam zawsze rację, Dzingis.
A kto ma rację, ten stawia...
Ty, tu jest, tu jest, tu jest pod wodą jakiś ten kajak leży.
Ten stawia kolację. Bo wszyscy mają rację.
Nie ma samolotu.
Samolotu?
No.
Na jakiego grzyba ci samolot?
Po co ci samolot na wyspie?
Bo to był samolot. Taki,
Aha.
Na, na wyspie był
A to na pewno na tej
taki...
samolot?
wyspie?
No tak, na tej wyspie był na wodzie położony. Nie było można nim latać.
Po wodzie?
Na pewno na tej, bo jest dużo takich małych wysepek.
Tak, na pewno na tej. Ja się nie mylę.
A nie, tam jest jeszcze Out, Outlon Island.
Na pewno na tej.
No dobrze, na pewno tu.
Tak.
Tu pod tymi parasolami mówisz?
To ja mogę strzelać, będąc w wodzie. Z krótkiej broni można.
E, e, a jaka jest krótka broń?
No, jednoręczna.
Jak sobie lufę obetniesz?
Shotgun. No to...
Mhm.
No właśnie, to shotgun te, powinien, teoretycznie shotgun nie jest krótką bronią, tak?
No nie, shotgun nie jest krótką bronią.
Młotek.
Tu jest kamera w ogóle, a.
Czemu?
Ale znalazłem dużo coli. O lacie.
To daj mi, daj mi, daj mi jedną, bo strasznie mi się... Nie, już nie chce mi się pić. Eee, taki żarcik.
W wodzie byłeś przed chwilą, nie?
No, nałykałeś się.
No. Bo nie, bo przed chwilą...
Kacper, Kacper, chodź tu.
Po co? Ja nie chcę broni tej.
Nie, ale chodź tu, to jest co innego. Chodź.
Okulary?
Nie! No proszę cię, no.
O, lecę już, Boże.
Czyżby zapalniczka tam była?
Nie.
<laughs> Lighter.
Nikt nie zgadnie. Nikt nie zgadnie. Gdzie ty jesteś, Lejter?
Szachy!
Siadaj, szachy są! <laughs>
<laughs>
No tak.
Dobra, ale jak w tą grę, tutaj w tej grze grać szachy?
Nie wiem.
Dzingis, widzisz co mam w ręce, w ręce?
Ech.
<clears throat> Co to?
Dubeltówkę.
Co Pur, purpos, co, o co ci chodzi?
Jeżeli, jeżeli przegram, to dostaniesz.
Bo wydawało mi się, że we trójkę gramy.
Właśnie.
<laughs> No wiesz, biegniemy za tobą, no przecież mogłeś być sędzią.
No tak. W szachach.
W szachach.
Sędzią w szachach. Tak, tak.
<laughs> Klej. Bierę. A to jest dobre. Jaki ten świat jest piękny.
Ej, właśnie, chwila. Mo, mo, możecie mnie...
Deszcze nie
Jak pada, to, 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 dlaczego on wiruje?
Ja pierdzielę.
opotuliły.
Eee, do domu! Pamiętasz, Purpose, mieliśmy kiedyś tak właśnie zaśpiewać, udając pijany? Jeszcze niespokojne.
Czekajcie, bo znalazłem jakiś duffel bag, coś też, to właśnie, to coś.
No.
Udawać, powiadacie.
E, green duffel bag, duffel bag.
Znaczy tutaj, no przecież nie, nie napijemy się bezpośrednio na nagraniu, no przestań, no przecież te filmy nie trwają trzy godziny, no.
cztery, sześć, siedem na pięć.
Znalazłem dużo plecaków, jeżeli ktoś chce.
Laptop!
Już go wcześniej widziałem.
I Colt Magazine.
No nie, no ten duffel bag jest...
Ej, wiecie, to my już nie za bardzo mam co robić.
Znaczy no mamy, mamy, spokojnie, no możemy zacząć budować na, na przykład.
Co? Znaczy to jest, moim zdaniem to jest taka bardzo mała mapa, żeby tak wiecie, jakoś się...
No to możemy potem zmienić na większą mapę, no spokojnie.
Oczywiście, że możemy i to będzie...
Jeszcze nie byliśmy...
Spokojnie, spokojnie.
Możemy, możemy zmienić na bardzo hardkorową mapę, gdzie tam jest śnieg, pada i...
Ja, ja jeszcze, jeszcze jedna rzecz, nie byliśmy w Military Base.
Ja... Byliśmy.
Kiedy?
W tamtym odcinku.
No jak byliśmy ostatnio?
W ostatnim odcinku.
Byliśmy w Military Base?
Jak nie byliśmy? E, co ty?
No.
Nie, byliśmy na, na więzieniu.
Military base byli.
Military byliśmy też.
To był Military Base?
I więzienie też było.
Tak, a czy więzienie też było.
No.
A to jakoś tak do, do kitu.
Ostatni ten to był wtedy, zabijaliśmy tylko niby dużego bossa.
No to... A, faktycznie, faktycznie, faktycznie.
Znalazłem G- e, kolejną torbę.
To możemy się pozastrzeliwać teraz.
I ubranko.
No to dobra, ale nie, nie możemy, bo jesteśmy w grupie razem.
No to z W.
<laughs>
Ej, no bez przesady, dobra?
<laughs> Nie, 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 to, to musi być troszeczkę akcji.
Bez przesady. Kraftujemy bandażyki.
Ja się muszę gdzieś schować, żeby Pupus mnie nie widział.
Ale ja widzę twój nick, wiesz?
Masz sobie iść gdzie indziej.
O, jak przykucnąłeś, to cię nie widzę.
Tak, bo kucam.
Jak to zniszczyć?
A, wyszedłeś, wyszedłeś z gry. On wychodzi z gry, żeby ten, żeby... Yy...
No, zaraz mnie zabije po prostu. No, nawet mi nie da bandaży po, porobić. O, już strzela ktoś do mnie.
To ja.
Dlaczego? Co ja się zrobiłem?
No tak, żeby było śmieszniej.
Tylko nie zabijajcie mnie od razu, może jakoś tam się jeszcze ustawimy, żeby było w miarę taktycznie. No nie strzelaj do mnie, ty...
<laughs>
No i co? Byłeś już taktycznie jesteś zrobiony. Ale cię taktycznie ktoś rozwalił.
No.
Więc tak, e, więc tak, e, więc tak. Ale nie martw się, bo umarłeś z uśmiechem na twarzy.
Nie.
No. Z uśmiechem, dokładnie. Masz uśmiech na twarzy.
No tak.
Chodź tu pozbierać swoje przedmioty.
O, już nie masz.
Nie mam, nie mam jak sam się zrespić.
No to musiał, musisz się cały, cały czas...
To się dodaj do grupy teraz, żeby wiedzieć, gdzie my jesteśmy.
No właśnie. I suicidy wal same. Tylko żeby te przedmioty poznikają, jak mu nie podniesiemy tego naszego.
No to trudno.
Poza tym i tak kończymy na tej mapce, tak?
No, musimy znaleźć dużą mapę.
Dokładnie.
Ja bym chciał mapę Nowego Jorku.
I na tej dużej mapie już będziemy ten, będziemy sobie teges, teges szmeges się budować, co wy na to?
Tam teges. Dlaczego do mnie strzelasz? To nic nie daje.
No wiem.
Czekaj, pozbieram swoją krew tylko.
<laughs>
Czekaj, mogę, wiesz co, mogę ci też zademonstrować, chcesz?
Elo. <laughs> What?
O, granat mnie zabił!
<laughs>
<laughs> Granat mnie zabił!
Zabiłem.
Purpos, jesteś wredny.
<laughs>
Patrz, ile miałem fajnych rzeczy ze sobą, no.
Czekaj, to ja też pójdę popełnić samobójstwo, żeby już, żeby, żeby było ten... Sprawiedliwie.
Granatem mnie zabił, no. Ja też miałem jakieś granaty, tylko nie pamiętam, czy miałem, miałem na pewno granaty, jakieś smoki miałem.
Eee, strasznie mało sobie... Dobra. O, to idę się utopić. O, to dobre. Dobra śmierć.
To dobre będzie, tak? Utopiony Purpos.
Tak jest. A, a lajter się nic nie odzywa. Chyba się zdenerwował.
Mhm.
Synek, denerwowałeś się?
Da.
Czemu? To nie ja cię zabiłem. Nie, to nie ja.
<laughs>
Ja cię ostatnio ciągnikiem rozjechałem.
Idę e, popływać po dnie e, oceanu.
Cześć, mój lajter udaje, że się zdenerwował. On się nie denerwuje. E, dobra, no to co? No to cóż, no umarłeś już?
No bo dwadzieścia, piętnaście, pięć. Aaaa,
A.
you suffocated to death. To co? Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się do następnego odcinka.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
Nawet pokolenia. Na razie.
<laughs> Yo!